Poniedziałek, 6 marca, czas więc na kolejny Crypto News, w którym przekażę Wam najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Zaczynajmy. Na początku jednak tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie, jak i wszystkie inne na moim kanale to nie są porady inwestycyjne, a ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Jeżeli jesteś osobą nową na moim kanale, zachęcam Cię do zobaczenia tych żółtych nagrań, w których pokazuję Wam regularnie, jak wykonywać różne testnety i myślę, że te trzy warto sobie tutaj w pierwszej kolejności wykonać, bo są najbardziej po prostu aktualne. Przejdźmy sobie w pierwszej kolejności do krótkiej analizy rynku krypto, a następnie najważniejsze informacje, a później akcje, którymi warto się zainteresować. Fear and Greed Index wciąż znajduje się na neutralnym poziomie 48 jednostek, Market Cap, czyli kapitalizacja rynkowa, wciąż powyżej 1 biliona, a najważniejsze kryptowaluty takie jak Bitcoin, Ethereum czy BNB notują spadki około 4%, czy jak w przypadku BNB 6%, oczywiście w przeciągu ostatniego tygodnia. No ale jak sobie zobaczymy na największych przegranych w tym tygodniu, to te straty nie są tak naprawdę duże jak na rynek krypto. 22% token Clay, czy też 20% STX oraz RPL. Najwięksi wygrani w tym tygodniu MKR 20%, SNX 20%, no i pozostałe tokeny, jak widzicie, notują małe wzrosty. Na wykresie Bitcoina można powiedzieć bez zmian, jego cena wciąż konsoliduje w przedziale pomiędzy 22 a 23 tysiące dolarów. No a ja wciąż uparcie bronię swojej tezy, że Bitcoin prędzej czy później dotknie tutaj tego poziomu 20 tysięcy dolarów, aby zrobić ten magiczny retest średniej kroczącej dwusetki. No ale czy tak będzie, zobaczymy. Ostatnio bardzo dużo mówi się o problemach giełd na rynku amerykańskim. Jest również zauważalna widoczna wojna z stablecoinami takimi jak BUSD czy USDT. O problemach BUSD już wiecie, mówiłem o tym w poprzednich nagraniach. A jeżeli chodzi przykładowo o Tether, został on ostatnio oskarżony o udział prania pieniędzy. Wszystko, można powiedzieć, dzieje się krok po kroku. Wydaje się, jakby ustawodawcy rządzący chcieli wytoczyć nowy szlak, którym będzie podążać CBDC, rządowy cyfrowy pieniądz lub, jeżeli go przyjmą oczywiście, USDC. No ale żeby do tego mogło dojść, no to muszą zwalczyć wszystkie inne wielkie stablecoiny, które są obecnie na rynku krypto. Tak przynajmniej to wygląda z boku. Ta wojenka, którą obecnie widzimy, nie dzieje się przypadkowo w tym momencie jednocześnie i takich złych informacji prawdopodobnie będzie pojawiać się dużo więcej. Ale wróćmy sobie tutaj do giełd i zadajmy sobie pytanie, czy Binance jest nielegalna w USA. Amerykański oddział Binance jest podejrzewany o nielegalne oferowanie swoich usług. Przypomnę Wam, o co w ogóle tutaj chodzi, bo wiele osób może nie mieć świadomości, co oznacza nielegalne oferowanie swoich usług. Pamiętacie, jak jeszcze niedawno Gary Gensler stwierdził, że wszystkie cyfrowe aktywa poza Bitcoinem są papierem wartościowym. No i oczywiście powinny podlegać nadzorowi SEC. Dlatego też SEC uważa, że wszystkie krypto, które są obecnie oferowane na giełdzie Binance do kupna, do sprzedaży, są papierem wartościowym. Oczywiście jeszcze nie ma jasnego stanowiska SEC w tej sprawie. Klamka, jak to mówią kolokwialnie, nie zapadła, natomiast oskarżenia w kierunku Binance oczywiście już mogą polecieć i oskarżyć Binance US, czyli nie całą Binance.com jako giełdę, tylko Binance US, która działa właśnie w Ameryce jako całość, jest nielegalna i działa jako niezarejestrowana giełda papierów wartościowych. To jest główne oskarżenie i dlatego tak dużo FUD-u pojawia się na temat giełdy Binance, bo zarzucają jej m.in. to, że jest niezarejestrowaną giełdą, na której oferują papiery wartościowe. No jeżeli wszystko poza Bitcoinem traktujemy jako papiery wartościowe, no to faktycznie oferują takie papiery wartościowe, natomiast czy Ethereum, Polkadot, Atom, BNB i inne kryptotokeny są papierami wartościowymi? No według przepisów prawa na tą chwilę przynajmniej nie. Nie wiadomo, jak te tokeny i kryptowaluty będą nazywać przepisy prawa w nadchodzących miesiącach czy też latach, natomiast na chwilę obecną no tak raczej nie jest. No ale takie wojenki się odbywają. Wiele osób spekuluje, że jest to kara za to, co zrobiła Binance w giełdzie FTX. Wiemy, jak duże powiązania z politykami miała giełda FTX. Co tam się wyprawiało, tak naprawdę prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy. No ale ta wojenka trwa i obrywają przez to inne giełdy, w tym m.in. również giełda ByBit, która wstrzymuje wypłaty i wpłaty USD przelewami bankowymi SWIFT. Od 10 marca od godziny 13 nie będziemy mogli takiego przelewu zrobić w USD z giełdy ByBit. Wszystko to jest spowodowane przerwami w świadczeniu usług przez partnerów i wskazuje na to, że ByBit jest kolejną ofiarą operacji Choke Point, która polega na ograniczeniu usług przez regulatorów. Walka trwa w najlepsze. Pamiętajcie o tym, że w takim momencie nieważne, czy trzymacie swoje krypto na giełdzie ByBit, Binance, KuCoin, OKX czy innych, a tych krypto nie używacie, to tego nie powinniście robić. Takie krypto powinno znaleźć się na waszym portfelu, bo nigdy nie wiemy, jak tak naprawdę zakończy się ta sytuacja, którą mamy, którą widzimy obecnie, ewidentnej walki rządzących w Ameryce właśnie z giełdami kryptowalutowymi. Pojawiła się również informacja, że Coinbase wyrzuca BUSD ze swojej giełdy. Zresztą wyraźnie widzimy, jak spada market cap BUSD. Obecnie znajduje się poniżej 9 miliardów dolarów, a wszystko to właśnie przez tą wojenkę. Ludzie uciekają z BUSD do innych stablecoinów. No a najwięcej zyskuje oczywiście USD Coin oraz wciąż USDT. My z tym nic nie możemy zrobić, możemy jedynie przyglądać się tym wszystkim oskarżeniom, zarzutom i zobaczyć, jak w najbliższych miesiącach ta sytuacja się zakończy. Warto jednak mieć rękę na pulsie, obserwować takie informacje. No a ja oczywiście zawsze podaję Wam najważniejsze informacje w cotygodniowym Crypto News, a więc oglądając tą serię w każdy poniedziałek punkt 17, subskrybując mój kanał, takich informacji nigdy nie przegapicie. Ale jeszcze raz przypominam, kryptowalut na giełdach nie trzymamy, jeżeli ich tam nie używamy. To jest podstawa, to jest Biblia. Bez względu na to, którą giełdę darzymy największym zaufaniem, powinniśmy ją zawsze traktować jako kantor, do którego przychodzimy, aby tylko i wyłącznie zamieniać nasze krypto. Pamiętajcie o tym. No ale idziemy dalej. Tutaj mamy informację, jakoby Apple prowadził spór z kolejną firmą na rynku kryptowalut. Po tym jak wspominałem Wam w tamtym roku o sporze Coinbase z Apple, Apple wówczas chciał ogromne zyski ze sprzedaży NFT. Tym razem Apple nie może dojść do porozumienia z zdecentralizowaną giełdą Uniswap. Mimo iż wallet Uniswap przeszedł wszystkie audyty, a Apple zaakceptował jego poprzednie wersje testowe, to główna wersja została odrzucona. Gigant z rynku technologii nie ustosunkował się jednak do zarzutów ze strony Uniswap w kwestii blokowania aplikacji. Także jak widzicie, wojenki trwają w najlepsze. Tutaj oczywiście chodzi, jak wiecie, o pieniądze, o prowizję, tak aby Apple jak najwięcej z tego tortu mogło dla siebie uzyskać. No ale my, zwykli użytkownicy, musimy po prostu obserwować to z boku i zobaczymy, jak to wszystko się zakończy. Kolejna informacja dotyczy tym razem naszego portfela. Zobaczcie, przeciętny Kowalski traci przez inflację ponad 4620 zł. Inflacja staje się coraz większym utrapieniem dla obywateli, którzy przecierają oczy ze zdumienia, sprawdzając sklepowe paragony. Ja ostatnio poszedłem do sklepu, kupiłem kilka rzeczy, zapłaciłem 50 zł. Powiem Wam szczerze, nie mogłem w to uwierzyć. Produkty, za które czasami płaciłem 15-20 zł, tym razem z portfela musiałem wyciągnąć 50 zł. Byłem naprawdę w ogromnym szoku. Ja wiem, że ceny idą do góry. Ja sam Was o tym informuję. Już od dłuższego czasu, zwłaszcza w serii moje 500+. Natomiast powiem Wam, że to chyba był pierwszy moment, w którym tak naprawdę poczułem, jak bardzo ceny poszły do góry. Na produktach, za które zwykle płaciłem 20 zł, musiałem obecnie zapłacić 50 w tym samym sklepie, te same produkty. To jest naprawdę miazga. No ale idziemy dalej. Inflacja ponownie w górę w okresie od października do grudnia. Z oficjalnych wskaźników GUS wynikało, że inflacja hamuje. Wraz ze styczniem sytuacja odwróciła się jednak, a inflacja wzrosła do 17,2% rok do roku. Za zmianami tymi stały wzrosty nośników energii, które wzrosły o 34%, żywność i napoje bezalkoholowe podrożały o 20%, a paliwa o 18%. Tutaj mamy to fajnie rozpisane, ile kosztuje przeciętnego Kowalskiego inflacja. Dzisiejsze dane GUS pozwalają to oszacować. Gdyby inflacja była w celu NBP w 2022 roku, czyli 2,5%, w ubiegłym roku zapłacilibyśmy za kupione towary i usługi o 175,5 miliarda złotych mniej. Zakładając 38 milionów ludzi, daje to 4620 złotych na osobę. Masakra. Czasami chyba lepiej takich informacji nie przyswajać, nie mieć tych świadomości, bo żyje się po prostu przyjemniej. Dobra, idziemy do akcji. I pierwszą z nich mieliśmy oczywiście na giełdzie BitGet. Informowałem Was o tym na Telegramie, że staram się brać udział w launchpadzie, który się tutaj pojawił. Wiemy, jak duży zysk wygenerował poprzedni launchpad, natomiast tam było ciężko trafić bilety. Było ich bodajże 2000 czy 2,5 tysiąca. Tutaj tych biletów było 10 tysięcy, a więc spróbowałem, dałem sobie szansę, miałem 10 biletów, natomiast zwycięskich aż 0.
What is going on?
Wiem, że na grupie telegramowej wiele osób się starało o te bilety, nikt nie został nagrodzony, więc nie mogę Wam powiedzieć, jaki wykręcił ten launchpad wynik. No ale nie widzę, żeby było głośno w necie u osób, które tą giełdę regularnie promują, więc prawdopodobnie albo nikt nie trafił, albo takich wyników się tutaj nie udało wygenerować. Ja oczywiście się nie poddaję, dalej będę brał udział w tych launchpadach, zwłaszcza że powiadomili nas, że osoby, które brały udział w tym launchpadzie, dostały jakieś bilety, dostaną za to tokeny BGB. Jeżeli takie tokeny dostanę, oczywiście o tym Was Poinformuję, a na tą chwilę czekam na kolejne akcje na tej giełdzie. No i lecimy sobie teraz do mexglobal. Tutaj, jak wiecie, od pewnego czasu można brać udział w Kickstarterze. Jest to coś takiego jak vote listing na giełdzie bitmart, do której za chwilę również dojdziemy, gdzie za nasze tokeny MC minimalnie 100 sztuk możemy oddawać głos w różnego rodzaju głosowaniu. Kolejny rusza za 20 godzin, a 17 jest już za nami. I zobaczcie, jakie tutaj wykręciłem wyniki. Dostałem taką ilość tokena REDLC, a mam 123 tokenów MEX wartych około 200 dolarów, więc nie tak mało porównując do innych giełd, gdzie za dużo mniejszą kwotę możemy dostać dużo więcej, ale za chwilę, tak jak mówię, będę o tym więcej mówił. Dostałem również tokeny 3KM 1,56, ten token 9,9, Parma 0,26. Zobaczcie, ile są warte. Tutaj jeszcze nie mamy ceny, tutaj również nie. Natomiast w tych dwóch przypadkach dostałem 22 centy oraz 8 centów, ok? A przypominam, wartość moich tokenów to jest około 200 dolców. W tym momencie nawet 225, czyli nie za wiele dostaję. Musiałbym tych tokenów mieć naprawdę ogromną ilość, aby ta suma zbliżyła się przykładowo do dolara, czy też 5 na przykład, jak mamy to na giełdzie bitmart. No ale tutaj również się nie poddaję, będę próbował, testował. No a jeżeli cena tokena MX spadnie, to postaram się zakupić większą jego ilość, w tym momencie tego nie robię. Na tej giełdzie również rusza launchpad, dokładnie za 13 dni można się na to przygotować. Poczytajcie sobie więcej informacji, jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie wziąć w tym udział. Wszystko jest tutaj rozpisane. Snapshot, jak widzicie, jest regularnie robiony, jest podawana moja ilość tokenów, cały czas identyczna, a więc prawdopodobnie w tym launchpadzie będę mógł wziąć udział. Linki do giełd macie oczywiście zawsze w opisie tego nagrania, jeżeli chcecie działać, no to śmiało możecie korzystać. No i teraz giełda bitmart, powiem Wam szczerze, moja ulubiona giełda, jeżeli chodzi o darmowe akcje, gdzie nie trzeba ryzykować swojego kapitału, a gdzie ten kapitał można za free właśnie zdobywać. Zaraz przejdziemy sobie do omówienia wcześniejszych akcji, które miały tutaj miejsce tak samo jak i na poprzednich giełdach, natomiast chcę Wam pokazać, że wpadły tutaj właśnie tokeny za jedną z darmowych akcji, gdzie nie ryzykujemy swojego kapitału. Zobaczcie, czekajcie, znajdę o, dokładnie token KLX padło 7,97. Ja sobie szybciutko to zamienię. I dla przypomnienia, pamiętajcie, na tej giełdzie jest tak, jeżeli wpadnie Wam tutaj jakiś token, a jest wart mniej niż 5 dolarów, to go sprzedać po prostu się nie da, bo tutaj minimalna ilość to jest właśnie 5 dolców. Natomiast jeżeli wpada 4,50, 4 dolary, to wystarczy sobie dokupić trochę tych tokenów, a potem sprzedać 100% właśnie z tymi dodatkowymi. Natomiast w tym przypadku tak nie ma, tutaj mogę sprzedać chwileczkę 100%, 7,96, sell zrobione. Oczywiście można sobie takie tokeny trzymać długoterminowo, zostawić pod potencjalną hossę, ok? Natomiast ja tutaj realizuję zyski, w tym przypadku jest to 7,91 za totalne free. Wiem, powiecie, co ty, Dominik, wyprawiasz, to jest mały pieniądz, gra nie warta świeczki, ale ja już Wam udowodniłem nieraz, że właśnie tymi małymi sumami, jeżeli zbierzemy w jedną całość, to można naprawdę fajnie pomnażać kapitał. Tak jak to zrobiłem właśnie na bitmart ostatnio. Kupiłem jeden z tokenów, zrobiłem szybciutko 100%, no i mam już dużo więcej kasy. A o samej akcji, jeżeli chodzi o token KLX, informowałem Was oczywiście na grupie telegramowej Crypto Podróże Info, jest to właśnie ta akcja. Czekajcie, zobaczę, kiedy ona się odbyła. 1 lutego, czyli całkiem niedawno. Tych akcji podaję Wam całkiem sporo, większość z nich nic nie trafiamy, no ale tak jak mówię, wykonanie tego zadania zajmuje maksymalnie 30 sekund, minutka, łącznie z tym, że podaję to wszystko na grupie. Tutaj wygrywało 3000 osób. Za chwilę dowiemy się, ile z nas trafiło. Tylko podam Wam tą informację. Ja oczywiście wykonuję tę akcję Na moim dodatkowym koncie Dominik, tak to ja, tutaj właśnie wszystkie te informacje Wam podaję, żeby po prostu nie zaśmiecać mojego głównego konta Crypto Podróże na Twitterze. Więc jeżeli Was jeszcze nie ma na tej grupie, polecam, abyście się tutaj właśnie dodali. Link macie w opisie tego nagrania, tak aby po prostu o takich informacjach być na bieżąco informowanym. Dobra, ja sobie podam tą informację. Dobra, mam to, wysyłamy i za chwilkę zobaczymy, jaki będzie odzew. No a tutaj macie kolejną informację, którą się za chwilę z Wami również podzielę. Ale wróćmy sobie na giełdę. Zobaczcie, jak teraz patrzę, sprzedałem te tokeny, a one tutaj są na niesamowitym spadku. Może być tak, że ten token za chwilę odbije i wróci do tego poziomu i wtedy zarobi się dużo, dużo więcej. Ale to już Wasza strategia. Jeżeli macie te tokeny, to zróbcie, co uważacie za słuszne. Może warto podtrzymać i odebrać więcej niż 8 dolarów w przyszłości. Dobra, ale idziemy sobie tutaj w zakładkę Launchpad. Ostatnio odbyły się dwa launchpady. Mi niestety nie udało się zdobyć ani ticketu na NFT, ani ticketu na tokeny Omni. Natomiast wiem, że kilku osobom w grupie Crypto Podróże Info na Telegramie udało się zdobyć ten ticket. No i tutaj zarobili na tym launchpadzie kilkanaście dolców. A jeżeli chodzi o wylosowany NFT, który był wart 20 dolarów, w tym momencie można go sprzedać, już Wam mówię, co najmniej za 40 dolarów, czyli można było pomnożyć ten kapitał. Natomiast tutaj nie tak bardzo chodziło o to, żeby zrobić zysk na tym NFT, tylko po to, aby go trzymać długoterminowo. Jeżeli mamy jedno NFT, to pamiętajcie, że możemy oddawać głos w głosowaniach na Bitmart, tak zwanym vote listing. Jest on dużo bardziej opłacalny w mojej opinii przynajmniej niż wspomniany wcześniej mexglobal, ponieważ tutaj za każde głosowanie dostajemy średnio około 5 dolców, a co ważne, tutaj nie potrzebujemy żadnych tokenów, przynajmniej na chwilę obecną. W przyszłości może oczywiście to ulec zmianie, wystarczy nam token NFT i za każdym razem, jak tylko pojawia się nowa opcja, możemy oddać głos, następnie dostajemy tokeny, tak jak mówię, średnio ich wartość to było około 5 dolarów i tak tutaj od początku istnienia tego vote listing na Bitmart gromadzimy kapitał, zobaczcie, 5, 10, 15,
20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85.
90, 95 dolarów zdobytych tutaj na Bitmart. Mówię średnio po 5 dolców, ponieważ czasami było 8, raz mi się udało na 12, natomiast myślę, że uczciwie będzie powiedzieć około 5 dolców na jednym głosowaniu. Oczywiście jeżeli sprzedajemy w momencie odebrania tych tokenów, bo jeżeli spekulujemy, jeżeli trzymamy dłużej, no to ta suma może być mniejsza, większa, ale to jest chyba dla Was <laughs> zrozumiałe. Także podsumowując, w chwili obecnej w mojej opinii Bitmart jest najlepszą giełdą, jeżeli chodzi o darmowe akcje, gdzie nie ryzykujemy swojego kapitału, a gdzie ten kapitał możemy zdobywać. Nie ma dla mnie konkurencji i mówię to z pełnym przekonaniem. Oczywiście są mistrzowskie giełdy jak Bybit, Binance, gdzie możemy skutecznie pomnażać nasz kapitał, czy też jak tutaj BitGet, czy też MEXC i wiele, wiele innych, KuCoin, OKX, tam też są takie akcje organizowane. To już wszystko zależy od naszych preferencji, gdzie czujemy się swobodnie, gdzie lubimy działać. No ale tak jak mówię, bez kapitału to Bitmart w mojej opinii rządzi. Jeżeli znacie podobne giełdy, gdzie organizują tak dużą ilość akcji, gdzie wystarczy podać jakiś tweet dalej, tak jak to robimy tutaj w przypadku Bitmart, no to dajcie mi znać w komentarzach, bo na pewno się tym <laughs> zainteresuję. A odpowiadając na wasze pytanie, dlaczego w sieci jest tak mało Bitmart, właśnie pewnie dlatego, że Bitmart nie skupia się na tym, aby płacić influencerom za promocję, za marketing, tylko starają się troszeczkę z innej strony promować swoją giełdę właśnie w taki sposób, w socialach, gdzie podajemy tweet dalej, gdzie coraz więcej osób widzi tą giełdę właśnie w taki sposób, a my, osoby, które podają Bez ryzyka takie informacje jesteśmy od czasu do czasu nagradzani. No a teraz przejdźmy sobie tutaj do tej informacji, którą również Wam podałem na Telegramie. I tutaj od Star Block będziemy mogli w przyszłości odebrać tokeny STB, aż 80% w przeciągu bodajże 4 lat zostanie uwolnione i przekazane społeczności, więc myślę, że warto spróbować. Łączymy swój portfel, na którym w przeciągu ostatnich 6 miesięcy, bodajże tak, 6 miesięcy na OpenSea lub Blur kupiliśmy lub sprzedaliśmy NFT. Podłączcie sobie portfel, jeżeli pojawi Wam się jakaś skrzynka, to klikamy Share to Twitter. No i oczywiście taki post podajemy dalej, ale również polecam Wam, tylko czekajcie, znajdę Wam link tutaj. Kliknąć Twitter i oczywiście obserwować ich konto oraz podać ten tutaj przypięty post. Dajemy serduszko, podajemy dalej i jeszcze oznaczamy trzech znajomych, tak jak ja tutaj w tym miejscu zrobiłem. Jak już to mamy, to wracamy sobie tutaj na tą stronę, klikamy Discord i dołączamy również na Discord. Oczywiście się weryfikujemy, klikając sobie przykładowo w tym miejscu. Otworzą Wam się wszystkie zakładki, to znaczy, że jesteśmy zweryfikowani. No i oprócz tego klikamy sobie w tym miejscu NFT Holder, klikamy Connect Wallet, otworzy Wam się nowa strona, podłączamy portfel i jeżeli wszystko zrobimy OK, będziemy zweryfikowani. Zostawcie jakiś ślad po sobie tutaj, przywitajcie się, no ja również to zrobiłem. No i na tą chwilę tak naprawdę to wszystko. Oczywiście możecie również sobie tą stronę polecać innym osobom, klikając w tym miejscu. I jestem pewien, że w przyszłości będą różne aktywności tutaj u nich na Twitterze czy też na Discordzie, więc warto sobie to obserwować. Oczywiście jak ja o jakiejś informacji się dowiem, to Wam to na Telegramie przekażę. Także teraz klikamy link, który znajduje się w opisie tego nagrania lub znajdziecie go tutaj na grupie telegramowej, no i sobie dołączamy. No i zobaczmy na tą chwilę już 12 komentarzy, ja już sobie sprawdziłem. Większość osób niestety nic nie dostało, no ale tutaj wygrywało 3000 osób. Tutaj widzę, Paweł otrzymał 1,5 dolca, Daniel 15 tysięcy tokenów, więc prawdopodobnie podobna ilość. Tutaj Harry również 8 dolców, no a większość osób niestety pusto. No ale tak jak mówię, czasami trafiamy, czasami nie, ale są to dodatkowe akcje, które wykonujemy tutaj na giełdzie Bitmart, które zajmują naprawdę kilkanaście maksymalnie sekund. Wystarczy podać tweeta dalej, oznaczyć trzech znajomych i tak naprawdę to wszystko. Później czekamy, albo coś wpadnie, albo nie. Ale jeżeli chodzi właśnie o między innymi vote listing czy launchpad tutaj na Bitmart, w mojej opinii na tą chwilę wymiatają. Jeszcze kilka innych szybkich akcji, gdzie możemy postarać się o darmową kasę. Jesteśmy m.in. na CoinMarketCap Learn and Earn. Link macie również w opisie tego nagrania. Zapoznajemy się z informacjami, które mamy tutaj podane. Następnie klikamy sobie w tym miejscu. Otworzy Wam się tutaj taka strona. Możecie się zapoznać, co konkretnie możemy tutaj dostać. Będzie to 25,9 DFI wartych około 15 dolarów przynajmniej tego dnia. Kampania kończy się 11 marca, więc jeszcze mamy czas dołączyć. Czy dostaniemy tokeny? Nie wiem, natomiast warto próbować. Wystarczy kliknąć sobie tutaj w tym miejscu start. Nie jestem robotem. Klikamy next. Zapoznajemy się z zasadami. Yes. Tutaj podajemy naszego maila, którym zakładaliśmy konto na CoinMarketCap. Jeżeli nie macie jeszcze konta, to musicie sobie w pierwszej kolejności oczywiście założyć. Link macie w opisie. Tutaj podajemy nasz numer ID z giełdy Binance. No i odpowiadamy na pytania. Tutaj Bitcoin.
Siódme to jest to, ósme 200 milionów, dziewiąte Synthetic, dziesiąte Trading, 11 ta odpowiedź, 12 wszystkie, 13 ostatnia odpowiedź. No i tutaj musimy sobie założyć portfel. Klikacie w tym miejscu, otworzy Wam się taka zakładka. Dodajemy do Chrome, tak jak to zawsze robimy w przypadku MetaMask czy innych portfeli. Wymyślamy hasło, zapisujemy sobie słowa kluczowe seeds w bezpiecznym miejscu, tak aby zawsze do tego portfela mieć dostęp. No i później kopiujemy sobie adres tego portfela i wklejamy w tym miejscu i next. Musicie oczywiście followować CoinMarketCap tutaj Community, klikacie w tym miejscu. Musicie również followować DeFiChain, również klikacie w tym miejscu. No i dodać do whitelisty ten token. Czyli klikamy sobie w tym miejscu i ważne, żeby ten token był tutaj również na tej liście, ok? Jeżeli to macie zrobione, klikacie Yes, no i tak naprawdę to wszystko, klikamy Submit i wszystko ogarnięte. Kolejna rzecz, możemy zapisać się tutaj na arbitrumpad, waitlist, link macie do tego w opisie tego nagrania. Podajemy nasz e-mail i adres portfela, przykładowo MetaMask w tym miejscu, którym będziecie później ewentualne zadania wykonywać. Pamiętajcie, aby to był adres portfela do airdropów. Nie podajemy adresu, na którym trzymamy wartościowe coiny, no bo jest zawsze ryzyko, że jeżeli będziemy korzystać przykładowo z tego testnetu, to nasze środki mogą wyparować, jeżeli jest to oszukańcza strona, ok? Miejcie to zawsze na uwadze, zawsze używamy portfel do airdropów, będę to powtarzał do znudzenia. No i jeszcze jedna strona, Thala Labs, link do niej zostawię Wam również w opisie tego nagrania. Tutaj portfelem przykładowo Petra, jeżeli macie, wchodzimy sobie na taką stronę, podłączamy portfel i wykonujemy wszystkie zadania, tak jak mamy tutaj opisane. Pobieramy w pierwszej kolejności sobie testowe tokeny, no i później wykonujemy różne tutaj opisane zadania. Myślę, że nie będziecie mieć z tym problemu. Robimy tak jak zawsze w przypadku testnetów swapy, dodajemy płynność, mamy również launchpad, w którym możemy wziąć udział. No i oczywiście dołączamy na Twitter, Discord. Jeżeli chodzi o Discord, no to tutaj oczywiście weryfikujemy się i zostawiamy po sobie ślad w tym miejscu, podając adres portfela, którym testowaliśmy oraz jakiś screenshot, że faktycznie coś tutaj robiliśmy, ok? Zresztą zobaczycie, jak to wykonują inne osoby tutaj, więc myślę, że z tym problemu mieć nie będziecie. Jest również do odebrania NFT, a link do niego również jest na grupie telegramowej Crypto Podróże Info i zostawię w opisie tego nagrania. Klikamy sobie, otworzy Wam się taka strona, podłączamy portfel, którym testowaliśmy tę stronę, wykonujemy te proste zadania, a następnie odbieramy ten token i również możecie to tutaj wkleić na Discordzie, tak jak to robią inne osoby. I powiem Wam szczerze, że ja również to tutaj dodam, bo w ten sposób tego nie robiłem. Zrobię sobie taki screenshot, żeby było widać mój adres, mój token. OK, kopiuję sobie adres i w tym miejscu również dodam. No, w taki sposób. I już jedna z ostatnich rzeczy, a mianowicie Supra Oracles. Jeżeli nie macie jeszcze założonego konta, to możecie sobie założyć, wykonać misję tutaj klikając w tym miejscu. W tym momencie bodajże jest dostępna tylko ta pierwsza. Jeżeli macie dwie dostępne, to wykonajcie to, co możecie po prostu. A następnie tutaj klikamy Giveaway i dołączamy sobie tutaj, klikając Enter Now, na to mamy 37 dni, a jak już mieliście konto na Supra Oracles, no to tylko wchodzimy tu i dołączamy, klikając w tym miejscu. Misji w tym momencie jeszcze wykonać nie możemy. My na tą chwilę mamy wykonane, z tego co pamiętam, dwie, reszta jest poblokowane. Ma to ruszyć niebawem, jak tylko ruszy, oczywiście o tym Was również poinformuję. I ostatnia rzecz, o której chcę przypomnieć, a o której mówiłem na grupie telegramowej Crypto Podróże Info, a mianowicie głosowanie na Algorand. Jeżeli oddawaliście do 31 grudnia 2022 roku tokeny tutaj pod głosowanie, to teraz możemy taki głos oddać. Dwa głosy zapisujemy i tak naprawdę to wszystko. I około 31 marca będziemy mieli już tokeny Algo na swoim portfelu, albo będą rozdawane od 31 marca jakoś tak. W każdym razie pamiętajcie, aby oddać głos do 16 marca. I jeszcze mam pytanie, zanim wylosuję trzy osoby, które dostaną po 10 BUSD, dajcie znać w komentarzu, kto z Was pojawi się na Binance MeetUp w Katowicach 15 marca. Wszystko rozpoczyna się o 18:00, miejsce Muzeum Śląskie, tutaj macie adres. Ja planuję się pojawić, więc będzie fajna okazja, aby się poznać. Jeżeli mnie poznacie, jeżeli mnie zobaczycie, podchodźcie śmiało, no bo niestety ja pierwszego kroku wykonać nie mogę, bo Was po prostu jeszcze nie znam. Także jeżeli tylko tam się pojawicie, a będę, nic mi nie stanie na przeszkodzie, no to tak jak mówię, można wypić wspólnie kawkę, herbatkę, poznać się, pogadać, śmiało podchodźcie, ja nie gryzę. No a przed tym losowaniem jeszcze Wam pokażę, zobaczcie, tutaj jeszcze Mario dostał 1,5 dolca, Przemek tak samo, Wojtas również 8 dolarów, świetnie. No i Filo również dostał około 1,5 dolca. Także fajnie. Dużo osób dostaje, jak widzicie, to nie jest tak, że tylko ja dostaję, tutaj nie ma znaczenia kto co poleca. Każdy ma takie same szanse, aby zostać wylosowanym, bez względu na to, czy ma swój kanał, czy nie, czy ma tylko jednego followersa, czy 10. Po prostu, w mojej opinii, warto działać. No a oczywiście ten fakt wprowadzam do tabelki. Bitmart KLX za Twitter, 8 dolców wpadło, a łącznie już w tym roku 537 dolarów z darmowych akcji w necie. Także całkiem sporo. W tym nagraniu mam nadzieję, że było ciekawe, było co najważniejsze pomocne. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej, a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!